Dzisiaj to taki chichot losu, bo nazwałem ten odcinek Zmęczony Wierzący i miałem się zarzekać, że taki nie jestem, a się okazuje, że trochę jednak jestem, więc tym bardziej zapraszam was na kwadransik ze Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Ja znowu w tym samym miejscu w naszej hotelowej restauracji na Florydzie się znajduję właśnie i w tym cudownym tle muzycznym będę nagrywał dla Was kolejny kwadransik ze słowem. Nie znalazłem lepszego miejsca w środku nocy, żeby nagrać Wam ten odcinek, bo jak słyszeliście ostatnio, poprzedni się nie nagrał, bo nie włączyłem mikrofonu. Ale zdarza się to najlepszym. No i dzisiaj podejmujemy taki bardzo ciekawy wątek, ciekawy temat bycia zmęczonym, wierzącym i w ogóle chcę zapytać Was, jak to wy widzicie, że i sam wam dam odpowiedź na to pytanie, bo je sam stawiam, a tu ja się nagrywam, więc od razu Wam odpowiem, ale myślę, że jest to bardzo interesujący wątek, że jedni chrześcijanie, których się spotka. Są tacy naprawdę pełni życia, pełni pasji, e, idą z miejsca w miejsce, głoszą Ewangelię, e, a są też tacy, którzy e, są zmęczeni samym byciem chrześcijaninem, jak to jest. Ale w ogóle, zanim wejdziemy jeszcze w przestrzeń człowieka wierzącego i w to, jak to się odbywa w człowieku wierzącym, to jaka jest różnica między niewierzącym a wierzącym? E, brałem udział wiele razy w takich rozmowach, gdzie ktoś mówił, no ja jestem wierzący, a mam tak ciężko w życiu, tu się dzieje, tu się sygnalizuje, tu się wali, tamten jest niewierzący, a czasami ma w ogóle jeszcze lepiej ode mnie. Jak to jest? No i Słowo Boże mówi nam jasno, że to nie jest tak, że wierzący nie będą mieli problemów w życiu, a, a niewierzący po prostu będą mieli Armagedon, ale deszcz spada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych, mówi pismo. To znaczy, że te same sytuacje życiowe będą spotykały i jednych, i drugich. Różnica polega na tym, że wierzący w Chrystusa, wie, wierząc w Niego, mają dostęp do łaski Bożej, do łaski, która daje im siłę do przejścia przez te wszystkie sytuacje, które są trudne. Z łaską Bożą jesteś w stanie przejść przez najgorszy, najtrudniejszy moment w Twoim życiu, przez choroby najbliższych, przez swoją chorobę, przez trudności, które się dzieją. Ta łaska jest mocą. Która sprawia, że dzięki wierze jesteś w stanie naprawdę, jesteś zdolny do rzeczy niemożliwych. Jakbyśmy poczytali sobie dzieje apostolskie, są takie momenty i jest taki na przykład fragment, kiedy apostołowie są bici e, z uwagi na Chrystusa i żyją w łasce Bożej. Słowo Boże nam jasno mówi, że ży, żyją w łasce Bożej. Coś tam się dzieje, ciekawego w tle. I słuchajcie, kiedy oni żyją w łasce Bożej, nawet kiedy są bici, nawet kiedy są prześladowani, czytamy, że byli radośni, że byli w stanie i że mogli cierpieć z uwagi na imię Chrystusa. Po ludzku to jest niemożliwe, bo cierpienie nie sprawia człowiekowi radości. Ale jeśli robisz to za Chrystusa i kiedy łaska Boża działa w Tobie, to jesteś w stanie mieć takie doświadczenie bycia szczęśliwym z uwagi na cierpienie za Chrystusa. To jest coś nieprawdopodobnego, co łaska Boża czyni w człowieku, a ona jest dostępna. Na, tylko dla wierzących w Chrystusa. Ta łaska jest w pełni dostępna dla tych, którzy wierzą w niego i którzy mu ufają. Tylko naprawdę warto iść z Chrystusem przez życie. Eee, no i chciałem, żebyśmy się zatrzymali na chwilę, e, na parę chwil, właśnie na takim spojrzeniu na fragment z Ewangelii według Świętego Mateusza, więc otwórzmy ją sobie na Ewangelii Mateusza 11, od 28 do 30. Jest to bardzo ciekawy fragment, który mówi tak. Przyjdźcie do mnie wszyscy, powiedział Jezus, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemie lekkie. Jezus mówi do tych, którzy są obciążeni, utrudzeni, zmęczeni, więc może ktoś z Was się dzisiaj z tym utożsami, myślę zmęczeni, utrudzeni w swoim życiu, utrudzeni, zmęczeni w swojej wierze, w trudnych doświadczeniach, które spotykają Cię może dzisiaj. I Jezus mówi bardzo ciekawe porównanie. Weźcie, swoje, weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Jezus um, używa tutaj takiego porównania, myślę, dla e, ówczesnych i nie tylko rolników dobrze znanego. E, zaczyna mówić o jarzmie. Jarzmo to jest taka belka, która miała dwa otwory, która była dla jednego i dla drugiego wołu. I ten jeden wół i drugi wół mieli iść bardzo równo i musiały iść bardzo równo i, i robić rzeczy synchronicznie, żeby wykonywać pracę na polu, żeby można było uzyskać jak największe też dobro i owoc z tej, z tej ich pracy. I Jezus przyrównuje nas wierzących do właśnie wejścia. W jarzmo razem z nim. Jezus mówi: Jeśli chcesz zobaczyć i doświadczyć tej lekkości życia ze mną, jeśli chcesz doświadczyć tego, tej radości życia ze mną, bycia chrześcijaninem, który jest pełen pasji, który idzie do przodu i który jest szczęśliwy, to musisz iść w jarzmie razem ze mną. I teraz, kiedy myślę, że to jarzmo staje się trudne i kiedy to życie chrześcijańskie staje się obciążające, no właśnie wtedy. Kiedy zaczynasz iść w inną stronę, będąc związany z Chrystusem, zaczynasz iść w inną stronę niż Chrystus. Zaczynasz wierzgać i iść nie tak, jak jest zgodne to z wolą Bożą. Kiedy idziesz inaczej jak Chrystus, zaczynasz się męczyć. Kiedy idziesz w zupełnie innym kierunku niż Chrystus, zaczynasz być zmęczonym wierzącym. A jest to możliwe. Jesteś ochrzczony, wierzący, uwierzyłeś w Chrystusa, idziesz za Nim. A okazuje się, że, no właśnie, nie idziesz za nim. I chcę Wam powiedzieć, że bardzo jest to prawdopodobne, że Twoje zmęczenie, Twoje wypalenie, Twoje poczucie takiego bezsensu, nudy, rutyny, właśnie bierze się stąd, że nie idziesz za Chrystusem, że dzisiaj nie wypełniasz Jego woli, ale próbujesz iść po swojemu, próbujesz robić swoje. Bo to doświadczenie, kiedy idziesz z Chrystusem, Wierz mi, kiedy robisz to, co robi On, kiedy idziesz za Nim, kiedy idziesz z Nim i kiedy macie wspólny kierunek, to jest doświadczenie nieprawdopodobne doświadczenie bycia spełnionym, bycia naprawdę mimo ciężkiej pracy wypoczętym, bycia pełnym pasji, pełnym radości, pełnym takiego entuzjazmu w życiu. Tacy powinni być według Bożej woli wierzący. To jest Boża wola dla Ciebie i to jest Boża wola dla mnie. E, mi się przypomina ten ostatni czas, który ja miałem e, w posłudze, e, chyba z miesiąc albo ponad, ponad miesiąc temu, miałem taki czas, gdzie, e, gdzie miałem cztery posługi w jednym tygodniu. Tak, spojrzałem na ten kalendarz, wtedy pamiętam, przed wyjazdami i pomyślałem sobie, kto to robił ten kalendarz, że ja mam cztery posługi w jednym tygodniu, a potem mi się okazało, że to oczywiście, że ja. No i, i, i patrzyłem, że mam posługę w poniedziałek, mam posługę w środę, mam posługę w sobotę i mam posługę w niedzielę. Mówię, bomba. I tak po ludzku myśląc sobie, patrząc na to, tak sobie kombinowałem i myślałem... No, nie będzie to najprostsze teraz, najprostszy tydzień. Będę pewnie zmęczony, będę pewnie trochę nie do życia, ale nastawiłem się, że powiedziałem sobie tak: Marcin, musisz w tym tygodniu mieć naprawdę czas na spotkanie z Jezusem jeden na jeden. Miałem też czas na jakiś tam trening, jeden, drugi czy trzeci, więc wiedziałem, że muszę zadbać o swoje ciało, ale miałem taką naprawdę mocną dyscyplinę w modlitwie, bo, bo to jest moje doświadczenie, że kiedy mam swój czas na modlitwę jeden na jeden, to jestem w stanie zrobić. Wszystko, jestem w stanie góry przenosić, kiedy mam relację z Jezusem, jestem w stanie dźwignąć absolutnie wszystko, co jest nie do udźwignięcia po ludzku. Ale kiedy przestaję się modlić, Zaczynam mieć problem z najprostszymi rzeczami duchowymi w moim życiu i w mojej codzienności. I to mi pokazuje, że moje życie jest jedną wielką łaską. Że to też za, że tak żyję, że tak funkcjonuję, że tak jestem w stanie głosić, jeździć, robić to i tamto. To jest łaska. Ale w tej łasce jestem w stanie być i, i odpowiadać na tę łaskę, współpracować z nią wtedy, kiedy się modlę. A kiedy się nie modlę, to widzę, że po prostu odcina mi prąd i nie jestem w stanie żyć w tak nadprzyrodzony sposób, do jakiego Bóg mnie zaprosił i powołał. I, I słuchajcie, miałem te cztery dni posługi, które były niesamowitymi dniami posługi. E, miałem tyle świadectw, tyle historii, tyle słów proroczych do ludzi. Wiedziałem, że jak gdzieś jadę, Bóg mi dawał słowo, w co będzie ktoś ubrany, e, jaki ma problem, jak funkcjonuje, co jest jego dzisiaj problemem w życiu. I mówiłem to wszystko nieznajomym ludziom i oni płakali, byli poruszeni. Modliliśmy się o uzdrowienie, Bóg uzdrawiał. To wszystko działo się w tym tygodniu, gdzie miałem cztery dni posług. E, i ktoś by powiedział, co, nie byłeś wypalony, zmęczony, znużony, byłem zafascynowany tym, co się działo przez ten tydzień. I wiedziałem, że jestem po prostu w środku tego, do czego Bóg mnie wezwał i powołał. I to jest właśnie bycie w tym właściwym jarzmie z Panem, kiedy idziesz tak, jak On idzie, kiedy nie wiesz, wierzgasz na prawo i lewo. Bo znam też to uczucie, kiedy jestem w jarzmie z Panem i wierzgam na prawo i le lewo. Znam to uczucie, kiedy wchodzę w cielesność, kiedy wchodzę w grzech, kiedy wchodzę w jakieś swoje e, odjazdy i kiedy e, przestaję się modlić, a kołowrotek się kręci. Znam to uczucie bycia pustym, bycia, e, bycia w ciele, a nie w duchu. I, i to jest e, najgorsze uczucie, jakie można mieć, bo znasz już to uczucie bycia w duchu. Znasz to uczucie bycia z Panem, znasz to uczucie, robienia rzeczy z Nim, w Jego tempie, w Jego duchu, w Jego sile, w Jego mocy. I ty wiesz, że to życie po swojemu, na swoich zasadach i na jakichś swoich w ogóle odjazdach i odpałach. Nie ma sensu, a jednak dalej to robisz. I, i trzeba szybko wrócić, słuchajcie, pod to jarzmo z Panem. Trzeba szybko wrócić do tego miejsca, bo tam jest, jak czytamy, e, ukojenie dla dusz waszych. Bożą wolą jest słuchajcie, to, żebyśmy znaleźli ukojenie dla naszych dusz. To jest coś, czego Bóg od nas i dla nas chce: byśmy żyli w ukojeniu, byśmy żyli w, w byciu e, nasyconymi, a nie wyczerpanymi. Bóg tego dla nas chce. Tylko mówi: Najpierw wejdź w jarzmo ze mną, najpierw idź tam, gdzie ja idę i zobaczysz, jak to życie jest fascynujące, jak to życie jest niesamowite. Więc można by było pomyśleć, że życie pod jarzmem jest czymś męczącym, ale życie pod jarzmem z Chrystusem daje nam lekkość, daje nam pokój serca, daje nam fascynację tym, co Bóg robi. I naprawdę uważam, że żyjąc pod jarzmem z Panem, nie da się być znudzonym i nigdy nie znudzisz się życiem z Chrystusem, jeśli to będzie naprawdę życie w jarzmie, w jarzmie z Panem, będzie życiem w z nim, życiem w duchu świętym, który cię prowadzi, który daje ci naprawdę jakość, świeżość, siłę, moc. To jest, to jest coś naprawdę niezwykłego, i wierzę, że dla wielu z nas dzisiaj to jest słowo, które potrzebujemy usłyszeć, byśmy wrócili na drogę, właściwą drogę z Nim byśmy wrócili do właściwego miejsca z Panem i byśmy naprawdę dzisiaj mogli zacząć z nim na nowo. I o to Panie ci dzisiaj prosimy. Daj nam wrócić do miejsca spotkania z Tobą, daj nam wrócić do miejsca, w którym zostaliśmy powołani i wezwani do rzeczy, które Ty nam pokazałeś, i dzisiaj prosimy Cię, abyś dał nam wrócić do tego miejsca i ucieszyć się na nowo tym, że zostaliśmy odnalezieni, zbawieni i powołani do wielkich rzeczy. Dziękuję Ci Panie, że w tym, co, do czego nas wezwałeś, nie chodzi o nas i nie chodzi o to, abyśmy my czuli się bezbłędni i godni, bo to Ty czynisz nas godnych. W tym wszystkim. Chodzi o ciebie, a ty nas dziś usprawiedliwiasz, ty dzisiaj dajesz nam nową nadzieję, ty dzisiaj dajesz nam nową siłę i dziękujemy ci za to, że w tobie zaczynamy dziś życie na nowo. Dlatego, Panie, przyjdź. Namaś nas na, na nowo, daj nam nowe życie, daj nam nowe spojrzenie na sytuacje, w których się znajdujemy, abyśmy zobaczyli Ciebie w nich i zobaczyli, że tam, gdzie Ty jesteś, tam jest nowa siła, tam jest nowe życie, bo Ty jesteś, Panie, z nami, przy nas i dziękujemy Ci za to, dajemy Ci chwałę i błogosławimy Cię w tym wszystkim. Amen. Kochani, niech tak się stanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Ja już powoli wracam do Polski, wracam do kraju, także mam nadzieję, że niedługo się widzimy chyba w najbliższą środę w Olsztynie. Także sprawdzajcie kalendarz, widzimy się już wkrótce. Do szybkiego. Zobaczenia. Z Bogiem, pa.